Możesz kochać swojego kota. Ale czy on czuje się kochany? Prawda jest taka, że wielu właścicieli zauważa oznaki dopiero wtedy, gdy jest już za późno. Dzisiaj pokażę Ci dziesięć cichych zachowań, które ujawniają, że twój kot może czuć się ignorowany, nawet jeśli przysięgasz, że dajesz mu uczucie każdego dnia. Jeśli naprawdę kochasz swojego kota, zwróć uwagę na każdy szczegół w tym filmie. Ponieważ czasami to, co wydaje się normalne, jest w rzeczywistości rozpaczliwym wołaniem o uwagę. Objaw numer jeden. Miauczenie częstsze niż zwykle. Znasz miauczenie swojego kota. Wydaje konkretny dźwięk, gdy jest głodny, inny, gdy chce się bawić. Ale co, gdy zaczyna miauczeć natarczywie, intensywnie lub poza swoim zwykłym harmonogramem? To jeden z pierwszych sygnałów, że próbuje ci powiedzieć coś ważnego. Koty są z natury ciche. Kiedy zaczynają wokalizować więcej niż zwykle, może to być wyraźny sygnał, że czują się samotne, niepewne lub pozbawione emocji. To tak, jakby krzyczały. Hej, słyszysz mnie? Potrzebuję cię tutaj. Oczywiście, są koty, które są z natury bardziej gadatliwe, jak na przykład syjamski. Ale tutaj mówimy o zmianie wzorca. Jeśli twój kot był cichszy i teraz jest bardzo głośny, coś jest nie na miejscu emocjonalnie. Częstsze miauczenie może towarzyszyć chodzeniu po domu, wpatrywaniu się w ciebie, a nawet kładzeniu się przed tobą podczas miauczenia. On chce być widziany. On chce uwagi. On chce czułości. I choć wielu opiekunów myśli, och, on chce jedzenia, nie zawsze tak jest. Czasami po prostu chce być w pobliżu. Oto świetna wskazówka. Gdy twój pies miauczy bez wyraźnego powodu, uklęknij, spójrz mu w oczy i po prostu bądź blisko niego przez kilka minut. Ten prosty gest może zamienić jego niepokój w spokój, a więź między wami wzrośnie o wiele bardziej, niż możesz sobie wyobrazić. Znak numer dwa. Celowe upuszczanie przedmiotów lub robienie bałaganu. Czy kiedykolwiek wszedłeś do pokoju i znalazłeś pilota na podłodze, przewróconą roślinę lub potłuczone szkło, które nie powinno tam być na podłodze? Cóż, wiele osób uważa, że to po prostu psikus kota. Ale często jest to wołanie o uwagę. Koty są mądre. Znacznie mądrzejsze, niż większość ludzi zdaje sobie sprawę. Potrafią wyczuć, jak reagujesz, gdy coś przewracają, a jeśli jedynym sposobem, w jaki na nie patrzysz, rozmawiasz z nimi lub podchodzisz do nich, jest to, gdy powodują chaos, zgadnij, co ci zrobią. Ten typ zachowania może wskazywać, że twój kot czuje się emocjonalnie ignorowany. Wie, że jeśli coś przewróci, zwrócisz na to uwagę.
Nawet jeśli to tylko taki a taki, nie możesz tego zrobić. Dla niego jest to lepsze niż cisza nieobecności. Niektóre koty rozwijają nawet schematy strategicznego bałaganu. Uczą się, że jeśli wskoczą na stół i strącą twój długopis, wstajesz. Jeśli strącą ci szklankę, uciekasz. Jeśli podrapią kanapę, walczysz. A wszystko to, w ich umysłach, można interpretować jako nagrodę emocjonalną. Ponieważ to kontakt. To reakcja. To uwaga. Nie myl tego z chamstwem. Często jest to potrzeba zamaskowana jako bunt. Więc zamiast po prostu walczyć, spróbuj się zatrzymać, podejść bliżej i pobawić się z nim przez dziesięć minut. Może właśnie tego chciał od początku, żebyś tam była, naprawdę. Objaw numer trzy. Spanie cały dzień i utrata zainteresowania rzeczami. Koty uwielbiają spać, to prawda. Mogą drzemać od dwunastu do szesnastu godzin dziennie i to jest normalne. Ale jest cienka granica między zdrowym snem a emocjonalnym letargiem. Jeśli twój kot budził się, gdy przesuwałeś jego torbę z karmą, wska na kanapę, gdy słyszał twoje kapcie, albo ekscytował się przy najmniejszym bodźcu wywołanym przez różdżkę z piór, a teraz ledwo podnosi głowę lub spędza całe dnie w tym samym kącie, może to być oznaką smutku. To tak, jakby przeszedł w tryb wyłączenia. A to zachowanie jest niezwykle podobne do zachowania ludzi w stanie depresji. Dużo śpi, unika interakcji, nie okazuje już przyjemności z rzeczy, które kiedyś go uszczęśliwiały. Wielu właścicieli uważa, że to po prostu lenistwo. Ale kiedy sen zamienia się w izolację, kiedy kot przestaje interesować się twoją obecnością, czas bić na alarm. Koty są mistrzami w kamuflowaniu emocji, więc ta cicha zmiana może być jedynym sposobem, aby pokazać, że coś jest nie tak w środku. Spróbuj sprawdzić, czy twój kot zmienia pokoje w ciągu dnia lub pozostaje w tym samym miejscu. Emocjonalnie zdrowy kot zmienia pozycję, szuka światła słonecznego i obserwuje otoczenie. Kot, który jest zraniony w środku, po prostu się wyłącza. Nie ignoruj tego typu nadmiernego snu. Często to, co wydaje się odpoczynkiem, jest w rzeczywistości poddaniem się w przebraniu. Objaw numer cztery. Zmiany apetytu, jedzenie zbyt dużych ilości jedzenia lub niejedzenie ich wcale. Apetyt twojego kota mówi więcej o jego emocjach, niż mogłoby się wydawać. Jeśli jadł o tej samej porze, w rozsądnych ilościach, a nagle zaczął pożerać wszystko kompulsywnie lub wręcz przeciwnie, przestał jeść jak wcześniej, może to być emocjonalny znak ostrzegawczy. Koty są stworzeniami rutyny. Lubią wiedzieć, że ich jedzenie będzie tam, w tej samej misce, w tym samym miejscu. Kiedy coś w nich się zmienia, na przykład poczucie ignorowania lub pominięcia, pierwszym odruchem może być ich relacja z jedzeniem. Na przykład kot ze stanami lękowymi może jeść zbyt szybko, wielokrotnie, aby zrekompensować sobie pustkę emocjonalną.
Inni mogą po prostu całkowicie ignorować jedzenie, mimo że są głodni, ponieważ są emocjonalnie odłączeni od otoczenia. Może to być również związane z nudą. Jeśli posiłek jest jedynym momentem, kiedy wchodzi z tobą w interakcję w ciągu dnia, może zacząć przesadzać, aby rozciągnąć ten kontakt. Z drugiej strony, jeśli czuje się odrzucony, może nawet użyć odrzucenia jako formy protestu, czegoś w rodzaju: nie zauważasz mnie, więc ja też nie chcę twojego jedzenia. Uwaga! Zmiany apetytu mogą również wskazywać na problemy fizyczne. Jeśli jednak weterynarz wykluczył przyczyny medyczne, zwróć szczególną uwagę na stronę emocjonalną. Zdrowe odżywianie jest ważne, ale poczucie miłości podczas jedzenia to sprawia, że wszystko jest naprawdę zdrowe. Znak numer pięć. Zaprzestanie lizania lub lizanie zbyt dużo. Sposób, w jaki kot się pielęgnuje, mówi wiele o tym, co dzieje się w jego sercu. Zdrowy, emocjonalnie stabilny kot ma tendencję do umiarkowanego pielęgnowania się. Utrzymuje swoje futro w czystości, porządku i połysku. Ale gdy przestaje się całkowicie pielęgnować, lub przeciwnie, spędza godziny na kompulsywnym pielęgnowaniu się, jest to silny znak emocjonalnej nierównowagi. Kiedy kot przestaje się czyścić, może to wskazywać na głęboki smutek, zniechęcenie, a nawet rodzaj kociej depresji. Po prostu przestaje dbać o swój wygląd. To tak, jakby mówił: po co mam się czyścić, skoro nikt już się o mnie nie troszczy? Nadmierne lizanie, aż do powstania plam lub czerwonych obszarów na futrze, może być rodzajem przymusu związanego z lękiem. W takim przypadku akt lizania staje się ujściem emocji, desperacką próbą uspokojenia tego, czego pies nie potrafi wyrazić w żaden inny sposób. W obu przypadkach stawką nie są włosy, chodzi o stan emocjonalny. Są to ciche, ale silne postawy, które zasługują na uwagę. Ważna wskazówka. Zwróć uwagę, czy zmiany te nastąpiły po okresie większego pobudzenia, dłuższej nieobecności lub nawet zmianach w domu. Język emocjonalny twojego kota przejawia się w jego zachowaniu i często zaczyna się od jego futra. Znak numer sześć. Ukrywanie lub unikanie kontaktu wzrokowego. Koty mają tendencję do powściągliwości, to prawda. Wybierają, z kim chcą nawiązać kontakt i kiedy chcą nawiązać ten kontakt. Ale jest wyraźna różnica między kotem niezależnym a kotem emocjonalnie zranionym. Jeśli twój kot zaczął się często chować, unikać jakiejkolwiek interakcji lub odwraca wzrok, gdy próbujesz się do niego zbliżyć, może to być bezpośrednie odzwierciedlenie głębokiej emocjonalnej potrzeby. To tak, jakby twój kot mówił: nie chcesz mnie w pobliżu, więc nie będę już próbował. Koty komunikują się wiele za pomocą oczu. Proste, bezpośrednie spojrzenie z powolnym mrugnięciem to prawdziwe kousi ufam ci.
Więc kiedy twój kot unika patrzenia na ciebie, na chwilę zrywa więź zaufania. Próbuje chronić siebie emocjonalnie. To oderwanie może nastąpić po zmianach w otoczeniu, wzroście stresu lub okresach zbyt długiego przebywania poza domem. I nie musi to być kilka dni poza domem. Czasami wystarczy kilka chwil emocjonalnej nieobecności. Możesz być w domu, ale nie być naprawdę obecny. A najbardziej bolesne jest to, że wielu właścicieli interpretuje to dystansowanie jako napad złości lub marudzenie. Ale w rzeczywistości kot tworzy niewidzialną ścianę, ponieważ czuje, że most został zerwany. Jeśli tak się dzieje, najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest spokojne podejście do niego. Nie wymuszaj uczuć. Po prostu bądź. Trzymaj się blisko. Czytaj książkę w tym samym pokoju. Daj mu szansę na powrót, gdy poczuje się bezpiecznie. Znak numer siedem. Podąża za tobą po domu jak cień. Idziesz do łazienki, on jest tuż za tobą. Idziesz do kuchni, on tam jest. Siadasz na kanapie, on kładzie się naprzeciwko ciebie. Może się to wydawać słodkie i często takie jest. Ale kiedy twój kot zaczyna podążać za tobą po pokoju bez przerwy, z oczami utkwionymi w tobie i ciałem zawsze blisko ciebie, może to ujawnić o wiele więcej niż zwykłe uczucie. Może to być emocjonalna niepewność. To zachowanie jest znane jako zachowanie rzepowe i zwykle występuje, gdy kot boi się, że zostanie pominięty. Czuje, że jeśli nie jest cały czas w pobliżu, istnieje ryzyko, że zostanie zapomniany. Innymi słowy, nie ufa już, że miłość jest gwarantowana. Ten typ przywiązania może pojawić się po zmianach rutyny, podróżach, nieznanych gościach, a nawet momentach, gdy nieświadomie stałeś się bardziej emocjonalnie odległy. A najciekawsze jest to, że wielu opiekunów uważa, że to piękne, co w rzeczywistości może być prawdą, ale ignorują przesłanie stojące za tym zachowaniem. Mówi, muszę być blisko, inaczej się zgubię. Oczywiście są koty, które naturalnie są bardziej przywiązane. Ale kiedy to nagle się nasila, ważne jest, aby zadać sobie pytanie. Czy on jest tak przywiązany, ponieważ naprawdę tęskni za moją uwagą? Skorzystaj i skomentuj tutaj. Czy twój kot jest bardziej typem niezależnym czy typem cienia? Chcę wiedzieć, jak jest w twoim domu. Objaw numer osiem. Sikanie lub oddawanie kału poza kuwetą. Niewiele rzeczy doprowadza właściciela zwierzaka do takiej frustracji, jak znalezienie moczu na dywanie lub kupy w nieodpowiednim miejscu. Pierwszą reakcją jest prawie zawsze zbesztanie. On wie, gdzie jest kuweta, dlaczego zrobił to tutaj.
Ale wiele osób nie wie, że takie zachowanie, gdy nie jest związane z problemami zdrowotnymi lub higieną kuwety, może być emocjonalnym wołaniem o pomoc. Koty są niezwykle higieniczne i terytorialne. Robienie kupy poza kuwetą jest sprzeczne z ich naturalnymi instynktami. Więc kiedy to się zdarza, zwłaszcza wielokrotnie, jest to znak, że w ich wnętrzu dzieje się coś bardzo niezwykłego. Jeśli czuje się ignorowany, odrzucony lub niepewny, może zacząć kojarzyć kuwetę, która jest dla niego intymną, rytualną przestrzenią, z miejscem, które nie reprezentuje już bezpieczeństwa. Albo, co gorsza, może używać jej jako sposobu na zwrócenie twojej uwagi. Coś w rodzaju: próbowałem pokazać ci to na inne sposoby. Czy teraz mnie zauważysz? Takie zachowanie może pojawić się również po zmianie otoczenia, na przykład po zakupie nowych mebli, przeprowadzce, przybyciu kolejnego zwierzęcia domowego lub nawet w okresach przedłużającej się nieobecności emocjonalnej. Przede wszystkim, oczywiście, wyklucz przyczyny kliniczne z weterynarzem. Ale jeśli wszystko jest w porządku ze zdrowiem i pudełko jest czyste, spójrz głębiej. Czy to może być więź między wami, która jest brudna? Wypadek na podłodze może być czymś więcej niż tylko brudem. Może być cichym wołaniem o miłość. Objaw numer dziewięć. Stawanie się agresywnym lub reaktywnym bez wyraźnego powodu. Twój kot był kiedyś spokojny i potulny, a teraz zaczyna drapać, gryźć, a nawet warczeć, gdy się zbliżasz. Ten rodzaj zmiany zachowania może być mylący, a nawet bolesny dla właściciela, ale często przyczyna jest daleka od gniewu. W rzeczywistości może to być strach w przebraniu, a strach często wynika z uczucia emocjonalnego porzucenia. Kiedy kot czuje się ignorowany przez ukochaną osobę, przechodzi w stan gotowości. Ponieważ nie wie, jak wyrazić smutek lub samotność, tak jak my, reaguje tym, co ma, pazurami, zębami i dystansowaniem się. To tak, jakby mówił: odepchnąłeś mnie, więc teraz to ja chronię się przed tobą. Ten typ reaktywności może wystąpić po długich okresach samotności, walkach między innymi zwierzętami w domu, a nawet gdy właściciel zmienia swoje zachowanie, staje się chłodniejszy, bardziej pochopny lub dystansujący się. I nie musi to być celowe. Kot musi po prostu poczuć, że więź zostaje zerwana. Niestety, większość opiekunów interpretuje to jako złą naturę lub stanie się wściekłym kotem, a to tylko jeszcze bardziej oddala więź. Sekretem nie jest karanie, ale witanie. Unikaj wymuszania kontaktu. Pozostaw ciche miejsca w domu, okazuj uczucia bez narzucania się i, przede wszystkim, bądź konsekwentny. Ponieważ to, czego agresywny kot naprawdę potrzebuje, to odbudowanie zaufania, które zostało złamane. Często za zadrapaniem kryje się serce krzyczące: wciąż za tobą tęsknię.
Objaw numer dziesięć. Ciągły niepokój i powtarzające się ruchy. Czy zauważyłeś kiedyś, że twój kot chodzi tam i z powrotem bez przerwy? A może kładzie się, wstaje, chodzi w kółko, próbuje się uspokoić i po prostu nie potrafi się zrelaksować? Ten niepokój może wydawać się przypadkowy, ale często jest bezpośrednim odbiciem emocjonalnego cierpienia. Podobnie jak ludzie, koty również stają się niespokojne, gdy są smutne, potrzebujące lub zdezorientowane. Nie wiedzą, jak o tym mówić, więc wyrażają to w postaci powtarzających się ruchów, pobudzenia ciała lub niemożności usiedzenia w jednym miejscu. Takie zachowanie może wystąpić zwłaszcza w nocy, gdy w domu jest ciszej, a emocjonalna nieobecność jest cięższa. Koty, które wcześniej spały spokojnie, mogą zacząć wędrować, miauczeć częściej lub wydawać się zagubione we własnym domu. A wiesz, co jest najbardziej wzruszające? Czasami kot próbuje znaleźć bezpieczną przestrzeń emocjonalną. Chodzi, porusza się, szuka, ale nie znajduje tego, czego mu brakuje, ciebie, prawdziwie obecnego. Wielu właścicieli myśli, że ich kot jest po prostu znudzony i rzucają w niego zabawką. To może pomóc chwilowo, ale to, co naprawdę go uspokaja, to szczera, pełna czułości uwaga. Spokojna obecność, delikatny dotyk, chwila spędzona razem w ciszy. Jeśli twój kot nie może odpocząć, być może jego małe serduszko jest niespokojne, ponieważ nie czuje się kochany tak jak kiedyś. A jedynym lekarstwem na to jest ponowne emocjonalne połączenie. Teraz, gdy znasz dziesięć najczęstszych oznak, że kot czuje się ignorowany, być może uświadomiłeś sobie coś ważnego. Nie musisz krzyczeć, aby prosić o miłość. Czasami milczenie, dystans, a nawet bałagan twojego kota są w rzeczywistości desperackimi sposobami na zwrócenie twojej uwagi. I nie ma znaczenia, ile czasu minęło, ani ile z tych znaków rozpoznałeś. Jeśli zaszedłeś tak daleko, to dlatego, że ci zależy. I to jest już pierwszy sposób, aby odbudować most między wami. Koty czują wiele. Tworzą głębokie więzi ze swoimi właścicielami, nawet bez słów. Ale potrzebują też emocjonalnej wzajemności, obecności, uwagi, rutyny, dotyku. Ponieważ w głębi duszy chcą mieć pewność, że nadal są dla ciebie ważne.